Na ile Państwo mieli ubezpieczone mieszkanie?
Mieszkanie mieliśmy ubezpieczone na 800 tysięcy. Cały czas dostawaliśmy informację, że jak już przekazał rzeczoznawca materiały, to potem była informacja, że nie wydadzą decyzji, czy nie podejmą żadnej decyzji, dokąd nie ma informacji od Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, co dalej z budynkiem, oraz od prokuratury w sprawie przyczyn pożaru. Poprosiłam ich, żeby w takim razie udostępnili mi dotychczasowy kosztorys, który przygotowali. Dobrze, że siedziałam, jak otworzyłam tego maila, bo myślę, że nogi by mi się ugięły w kolanach, a tak to tylko prawie spadłam z krzesła, jak zobaczyłam kwotę kosztorysu, którą przygotowywał ubezpieczyciel.